Szczęść Boże, witajcie w ten wtorkowy poranek. Rozpoczynamy od Ewangelii i kontynuujemy Ewangelię według świętego Jana. Jezus powiedział do faryzeuszów: Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekli do niego Żydzi: czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada: tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie? A on rzekł do nich: wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, a ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Tak, jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. Powiedzieli do niego: kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: przede wszystkim, po cóż jeszcze do was mówię? Wiele mam o was do powiedzenia i do sądzenia, ale ten, który mnie posłał, jest prawdziwy, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic od siebie nie czynię, ale że to mówię, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w niego. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. To są słowa Jezusa. Rzeczywiście, poprzez swoje wcielenie wszedł w nasz świat, pojawił się na ziemi. To Jezus. A jak jest z Jego uczniami? Jesteśmy z tego świata, czy nie jesteśmy? No oczywiście jesteśmy. Ale jakie jest nasze miejsce, jakie jest nasze zadanie, jaka jest nasza misja? Chciałbym, żeby to był temat naszej dzisiejszej medytacji, żebyśmy wokół tych pytań w naszej dzisiejszej medytacji nad Słowem Bożym się zatrzymali i jako wprowadzenie do niej, wprowadzenie do tej medytacji, chcę Wam zaproponować pewien list. To jest list, który powstał pod koniec II wieku. Nie znamy jego autora, był to jakiś anonimowy chrześcijanin, który pisał do Diogneta. Diognet był poganinem. I autor tego listu tłumaczy mu, jaka jest rola chrześcijan, co oni takiego robią w świecie. To jest tekst, który za każdym razem, kiedy go czytam, mnie zachwyca, bo mówi o tym, do czego jako uczniowie Jezusa jesteśmy wszyscy powołani, i wy, i ja. Posłuchajcie. Tekst będzie też na dole pod filmem, po to, żeby można go sobie śledzić, czy do niego potem wrócić. Chrześcijanie nie różnią się od innych ludzi ani miejscem zamieszkania, ani językiem, ani strojem.
Nie mają bowiem własnych miast, nie posługują się jakimś niezwykłym dialektem, ich sposób życia nie odznacza się niczym szczególnym. Mieszkają w miastach greckich i barbarzyńskich, jak komu wypadło, stosują się do miejscowych zwyczajów w ubraniu, jedzeniu, sposobie życia, a przecież samym swoim postępowaniem uzewnętrzniają owe przedziwne i wręcz nie do uwierzenia prawa, jakimi się rządzą. Mieszkają każdy we własnej ojczyźnie, lecz niby obcy przybysze. Podejmują wszystkie obowiązki jak obywatele i znoszą wszystkie ciężary jak cudzoziemcy. Każda ziemia obca jest im ojczyzną i każda ojczyzna ziemią obcą. Żenią się jak wszyscy i mają dzieci, lecz nie porzucają nowonarodzonych. Wszyscy dzielą jeden stół, lecz nie jedno łoże. Są w ciele, lecz żyją nie według ciała. Przebywają na ziemi, lecz są obywatelami nieba. Słuchają ustalonych praw, a własnym życiem zwyciężają prawa. Kochają wszystkich ludzi, a wszyscy ich prześladują. Są niedoceniani i potępiani, a skazywani na śmierć zyskują życie. Są ubodzy, a wzbogacają wielu. Wszystkiego im nie dostaje, a opływają we wszystko. Jednym słowem, czym jest dusza w ciele, tym są chrześcijanie w świecie. Siostro i bracie, chcę cię zachęcić, by dzisiaj podczas medytacji odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie jest moje miejsce w świecie, jaka jest moja misja, jakie jest moje zadanie, jakie jest moje powołanie w świecie jako chrześcijanina, jako ucznia Jezusa. I ten tekst, który przeczytałem, który też możemy sobie jeszcze raz przeczytać, niech będzie najlepszym wprowadzeniem do tej medytacji. Odwagi i do usłyszenia jutro.